Cześć, witam Was na moim kanale i dzisiaj chciałem Wam pokazać jednego czempiona, który dostał niedawno buffa i to wyniosło go na szczyt czempionów dobrych na pająku. Robi wszystko. Ma kontrolę przeciwników, ma HP burn na AoE i jeszcze może zmniejszać obrażenia ze strony pająka. Czego chcieć więcej? No może jeszcze tylko obniżania turn meter, ale od tego mamy innych czempionów. I tym czempionem, o którym mówię, jest Crypt-King Graal. Do niedawna siedział po prostu w Vaulcie u wszystkich, nikt go nie chciał za bardzo robić, nie chciał z niego korzystać, ale dostał, jak już wspominałem, bardzo dobrego buffa. No i może pokażę Wam tego czempiona, omówię, co on oferuje. To on bardzo fajnie wygląda. I jest to Undead Horde, Magic i champion typu support. HP no jest ok. Dobry defense, atakiem za bardzo się nie przejmujemy. Jest bardzo szybki, no i ma 10 accuracy, co jest fajne. I jakie ma skille? A1 Brittleness Bane atakuje jednego przeciwnika. Ma 60% szans na wrzucenie dużego decrease attack na dwie tury. Szanse rosną do 100%, jeżeli cel jest pod wpływem HP Burn albo Freeze. Książkami tu możemy zwiększyć tylko obrażenia. A2 Death Fires atakuje wszystkich. Po wyksiążkowaniu ma 100% szans na wrzucenie HP Burn na dwie tury. Możemy tu cooldown skrócić też do 3 tur. Wcześniej atakował tu, o ile dobrze pamiętam, trzech losowych tylko przeciwników i mógł wrzucić HP Burn. Także przejście tutaj właśnie, tutaj był buff, o ile się nie mylę, tylko tutaj zrobili z tego po prostu atak AoE, co sprawiło, że jest tu zupełnie inny champion w tym momencie. Także Death Fires bardzo dobry ruch, ale to nie wszystko. Elemental Unity na A3 atakuje wszystkich, umieszcza Freeze na jedną turę na przeciwników, którzy są pod wpływem HP Burn. Dodatkowo wydłuża czas działania HP Burn do 3 tur i to wydłużenie nie może zostać zablokowane. Szkoda, że to są 4 tury. Gdyby to były 3 tury, wtedy by to ładnie się synchronizowało z jego A2.
Tutaj książkami możemy tylko zwiększyć obrażenia. Jak widzicie, ja tak naprawdę celowałem w wyksiążkowanie tego ruchu, nic więcej. Tutaj książki ani tutaj nie są mi zupełnie potrzebne. Przynajmniej do roli, którą u mnie pełni. No i na koniec ma bardzo fajną aurę, zwiększa HP o 33% we wszystkich miejscach. Masterki, jakie u niego mam, to są takie defensywne, z supportem, więcej accuracy. Nie chcę, żeby on zadawał obrażenia atakując, dlatego tak to zrobiłem. No i co ma ubrane? Jak widzicie, mieszane sety, tylko jeden speed set. Jeśli chodzi o staty, 80,5 tysiąca HP, 2, prawie 2500 ataku, podobnie defensus, szybki z 253, crit rate mały, nie chcę, żeby on atakował mocno. Crit damage no wyszedł tutaj nieco większy, ale przy takim crit rate to nie ma szczególnie znaczenia. No i jak na pająka 302 accuracy w zupełności wystarczy. Jeszcze tylko pokażę Wam, co on tutaj ma poubierane. Tutaj widzicie HP, speed. No, ten atak z crit damage tu nie jest potrzebny. Podobnie speed. No, w zasadzie tylko speed tutaj się przydaje. Speed, accuracy, HP. No i tutaj rękawice HP percentage ze speedem. Tutaj HP, trochę defensu, speedu i buty speed z HP. Także jak widzicie, nie jest to jakoś super dobrany sprzęt, za dużo jest crit rate w niektórych miejscach, jest dużo po prostu niepotrzebnych statów, więc można to jeszcze zoptymalizować, ale generalnie jest wystarczająco dobrze zbudowany do tego, do czego go używam. A, i jeszcze może tylko wspomnę, dlaczego nie chcę mieć u niego crit rate, dlatego że on ma po prostu podpalać pajączki i chcę, żeby one żyły jak najdłużej, po to, żeby jak najdłużej korzystać z tego HP burn. Dlatego nie chcę mieć silnych ataków AoE, żeby za dużo życia im odebrać i żeby zostały szybko unicestwione. Dlatego właśnie nie szedłem w obrażenia z uderzeń. No i pokażę Wam, jak on wygląda w Spider's Den. Tutaj pokażę Wam na 25 poziomie, aczkolwiek moja Lissandra tutaj jest negatywny affinity, więc nie będzie tutaj tak dobrze obniżać turn meter. No ale zobaczymy.
Wyłączę auto, zobaczymy, jak to pójdzie na manualu. No, zacznę od tego, żeby zwiększyć sobie speed, obniżyć turn meter. Tutaj nie atakuje, więc nie ma weak hita. No i w tym momencie mam już wszystkie pajączki. No i zaczynam od HP Burn. Jest wyksiążkowane, więc jest 100%. Accuracy jest też odpowiednie, więc no jedyne, co tutaj może mi przeszkodzić, to te 3% rezysta, które zawsze jest dostępne. I tutaj jeden się oparł, cała reszta, jak widzicie, ma HP Burn na sobie. Decrease Defense to potrzebne dla Cold Heart, żeby tutaj mogła troszkę więcej zadać obrażeń i przy okazji obniżyła turn meter. Teraz atak ze strony Miscreated Monster, żeby wrzucić sobie tarczę. Jak widzicie, mimo tego ataku nie mam, pajączki ciągle dobrze się trzymają, więc nie ma problemu. To na razie o, z A1 obniżyłem. No i teraz co? Drugi ruch ze strony Crypt Kinga. Teraz użyję A3 Elemental Unity i wrzucę po prostu freeze na tych wszystkich, więc nie będą stanowić zagrożenia. No ten jeden uniknął, ale jak widzicie, freeze, freeze, do tego stun, <laughs> HP burn i w tym momencie tylko czekać, aż będą palić. I już jeden spalił. I teraz tylko patrzmy, jak to będzie działać. Teraz jeszcze decrease attack na dużego pająka, żeby potem mniej mnie uderzyła. Mam nadzieję, że nie będzie weak hitu. Był. W tym momencie nie użyję drugi raz HP Burn, no bo mamusia się zaraz ruszy i z tego nie skorzystam, więc A1. Tutaj się pochronimy. Obniżę turn meter trochę. No mam nadzieję, że da radę przeżyć. Jak widzicie, ma przyzwoity resistance, poisony nie wchodzą. Idealnie, mam nadzieję. Ach, szkoda, że nie zabił. Byłoby mniejsze leczenie. Ale i tak HP Burn jeszcze gdzieniegdzie działa. Ej, dobra. Mogłem użyć tego HP Burn tam. Myślałem, że szybciej się ruszy. Kupę czasu przez to straciłem.
Dalej obniżam turn meter, więc nie było to najlepsze zagranie z mojej strony. Teraz na pewno jak wrzucę, to ich zeżrę. O, trochę obniżymy. Jak widzicie, znowu wszyscy płoną. Obniżymy turn metera. I teraz freeze. W sumie na auto mogę wrzucić. Lissandra daje radę. I tylko patrzmy, jak świat płonie. Na czas nie patrzcie, no bo grałem przecież ręcznie, więc czas jest słaby. Jak widzicie, najlepszy to jest 2 minuty tym składem. Zobaczmy, jak to pójdzie na stage'u 24, gdzie nie mam złego affinity u nikogo z moich. O, auto. No i popatrzmy. Lissandra obniży turn meter, dam increase speed. Teraz wejdzie HP burn. Wszędzie pięknie weszło. No. Tarcza jest. Freeze. Teraz Heartseeker powinien wejść. I patrzmy, jak wszystko płonie. Tu pięknie, pięknie wygląda, jak tak szybko uchodzi życie z pająka. A nam się nic nie dzieje, no bo Freeze zablokował ruchy. Dopiero teraz coś się zaczyna dziać, ale mam wielkie tarcze Miscreated Monster, które skutecznie chronią. No, teraz zeszła tarcza. Mam nadzieję, że zaraz Miscreated Monster to naprawi. I mamy znowu tarcza, nic się nie dzieje. Teraz tylko czekamy, aż HP Burn wróci. Okay, nie udało się obniżyć turn meter. I się troszkę podleczyła. HP Burn, HP Burn. No i patrzymy znowu, jak to pięknie działa. Nie pamiętam, czy u Lissandry. Był resist. Lissandra nie ma książek, o ile wiem. Nie pamiętam, czy one skrócają cooldown. Jeżeli tak, to jeszcze szybciej tutaj będę obniżał turn meter. Będzie to bardziej skuteczne.
Freeze, no i teraz spokój. Cold Heart jest chroniona i teraz tylko czekać, aż HP Burn zrobi swoje. No jak widzicie, wcześniej używałem Tyranta plus Achaka. Tyrant miał HP Burn, Achak Freeze. A teraz wymieniłem tą dwójkę na jednego czempiona. No, tu trochę pechowo wybiłem te pajączki, co mi wydłuży walkę. No albo jakiś Heartseeker, albo HP Burn niech wejdzie. No i jest. I Heartseeker. No czas nie był tutaj najlepszy na tym poziomie. Ale jak widzicie, prawie 11 milionów to wszystko HP Burn Crypt Kinga. Miscreated Monster dołożył 1,5 miliona. Jeszcze 3 miliony prawie. Z Cold Hearts, Heartseekerów milion. Tyrella, no Lissandra była od zupełnie innej roli. Mam nadzieję, że przekonałem Was do tego, że warto zainwestować w Crypt Kinga. Jeżeli go macie, jeżeli gdzieś zalega w Volcie, wyciągnijcie go, jest naprawdę, po tym buffie jest naprawdę wart tego, żeby na niego postawić. HP Burn, do tego Freeze, czyli kontrola, 2 w 1. Bardzo, bardzo dobry champion właśnie na pająka, ale nie tylko. Na HP Burn przecież jest na Doom Tower, jest bardzo przydatne, jest bardzo przydatne na Hydrze, więc możecie go używać w kilku miejscach naraz. A z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Mówił do Was Samael. Cześć!